Cześć! Tutaj MsHera i dzisiaj wyjątkowo witam się z Wami na kanale Cocolity. Przychodzę, aby pokazać Wam triki oraz moje sposoby na to, jak zrobić przede wszystkim ładny i długotrwały makijaż na aktualnie zaistniałe tropikalne temperatury, które kochamy, ale nasz makijaż ich nie kocha. Także weźcie sobie najlepiej coś zimnego do picia. Ja akurat mam wodę z lodem i cytryną. Siadajcie i będziemy się malować. Pamiętajcie, że najlepszą i najważniejszą bazą pod każdy makijaż jest odpowiednia pielęgnacja. Żaden podkład, żadna baza, żadna szpachla nie zrobi nam takiej roboty jak odpowiednia maseczka, serum, krem, krem pod oczy i tak dalej. Ja nałożę sobie maseczkę Makeup Revolution, która jest miodowa i pachnie po prostu przepięknie. Ma za zadanie nawilżyć, odżywić i rozświetlić naszą skórę. Użyję do tego pędzelka również z Makeup Revolution. To jest taki fajny, dwustronny pędzelek, który z jednej strony ma płaską, puchatą końcówkę, jak do podkładu, a z drugiej strony ma taką plastikową, gumową szpatułkę. I uwielbiam tą stroną nakładać wszelkie glinki, maseczki peel off i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo wygodne rozwiązanie z tym pędzelkiem, szczególnie dla osób, które mają długie paznokcie, tak jak ja. I mamy maseczkę na włosach, słuchajcie. E, a wyprzedzając pytania o paznokcie, bo ten kolor jest tak piękny, że na pewno będą, tutaj macie numerek i nazwę. Lakier oczywiście również jest dostępny na Cocolicie, jak wszystkie produkty, których tutaj użyjemy. Tak to wygląda i teraz pozwolę maseczce zdziałać swoje cuda przez kolejne dziesięć piętnaście minut. Zmyję ją i zaraz do Was wracam. Maseczka zmyta i muszę Wam powiedzieć, że to jak ukojona po całym dniu w bliskim kontakcie ze słońcem czuje się moja skóra, jest po prostu epickie. E, krem. I teraz tak. Po pierwsze, nie zapominajcie o kremach z filtrem. Ja troszkę przekornie takiego dzisiaj nie nałożę, ale tak szczerze mówiąc to dlatego, że jest wieczór i już po prostu nigdzie nie <laughs> będę wychodzić po tym makijażu, z tym makijażem, w tym makijażu. Natomiast jeżeli macie skórę, która pozwoli Wam na nienałożenie kremu, a nałożycie sobie na przykład jakieś serum, e, jakiś może tonik, spray e, i wcześniej nałożycie maseczkę, która faktycznie Wam tą skórę nawilży, to możecie zrezygnować. Ja natomiast mam cerę bardzo, bardzo suchą, wrażliwą, skłonną do podrażnień, także muszę nałożyć jakiś krem pod makijaż. I mam tutaj Revolution Skincare Hydration Boost.
I to jest taki krem o bardzo, bardzo lekkiej konsystencji. On jest nawilżający, ale nie czuć go na twarzy w te upalne dni. Także idealnie ze swoją lekką konsystencją nadaje się na aktualną pogodę i bardzo fajnie nosi się pod makijażem. Pamiętajcie też, że przy takich temperaturach im mniej mamy produktów na twarzy, tym lepiej. Tym łatwiej będzie nam coś poprawić i tym fajniej one się będą nosić i tym mniej spływać. Oczywiście można też nałożyć bazę i ja nawet proponowała i sugerowałabym nałożyć bazę, żeby ten makijaż mocniej się trzymał. Ja osobiście przy moim makijażu w tak upalne dni z tego kompletnie rezygnuję na rzecz właśnie pielęgnacji. I nie muszę tego robić, ponieważ dzisiaj nałożymy bardzo lekki podkład. Ten podkład to jest Rimmel Lasting Radiance, który ma w sobie S P F dwadzieścia pięć, co jest niesamowicie ważne. I to jest mój numer jeden, jeżeli chodzi o podkłady. To jest mój absolutny faworyt i nic go nie pobije. Zaraz na drugim miejscu jest Bourjois Healthy Mix. E, mam tutaj dwa odcienie, zero siedemdziesiąt, który jest dla mnie dużo za jasny, oraz dwieście, który jest dla mnie za ciemny. E, jeżeli zastanawialibyście się, ja je sobie po prostu wymieszam. Jeżeli zastanawialibyście się, e, dlaczego nakładam za ciemny podkład, to dlatego, że tu, jak możecie zobaczyć, jestem mocno opalona, natomiast twarzy absolutnie nie opalam. Pamiętajcie, że słońce to jest wróg waszej twarzy. <laughs> Ok, ja je sobie wymieszam tak, żeby odcień mi odpowiadał i będę nakładać na twarz gąbeczką. Natomiast co jest hiperważne, to to, aby nałożyć go jak najmniej. I taką niewielką ilość będę wklepywać sobie oczywiście zmoczoną gąbeczką. Minimalizujemy ilość podkładu najbardziej jak się da. E, mile widziane w takiej sytuacji są też kremy B B oraz kremy C C, a podkład Rimmel Lasting Radiance jest tak lekki, że według mnie jest lżejszy od niejednego właśnie kremu B B i C C. Ok, wydaje mi się, że odcień wymieszaliśmy wręcz idealnie. E, to jest podkład, który ma w sobie takie mikro, mikro rozświetlające drobinki. Może Was to przestraszyć, ale spokojnie, gwarantuję Wam, że tych drobinek nie widać na skórze, nie widać ich również w słońcu. Po prostu zostawia super zdrowe, takie naturalne glow. I ja uważam, że kompletnie nie widać, że ja mam podkład na twarzy.
Tak naturalnie on wygląda. I oczywiście on nie ma mocnego krycia, ale czy my potrzebujemy aż tak mocnego krycia, szczególnie w wakacje? Warto też wspomnieć, że przy tego typu podkładach o wiele łatwiej jest zrobić poprawki. Korektor to oczywiście Makeup Revolution, mój ulubiony Conceal and Define. Jego krycie jest naprawdę dość mocne, ale nie musimy się tym martwić, ponieważ on na tyle fajnie zastyga, że naprawdę nie stwarza problemów i jest ultra lekki. By the way, mój ulubiony korektor do robienia cut crease. E, I chciałam tutaj obalić taki mit. Kochane moje, wcale nie musicie robić wielkiego trójkąta na pół twarzy, żeby zakryć sińce pod oczami. Wystarczy kilka malutkich kropeczek i zawsze możecie to krycie dobudować. E, takie trójkąty to są trójkąty instagramowe i absolutnie nie trzeba ich robić na co dzień. Ja korektor aplikuję wyłącznie w okolice oczu. Aplikuję go również na powieki, ponieważ to będzie dzisiaj moja baza, jak codziennie zresztą. I nie aplikuję go na żadne niedoskonałości, ponieważ moja cera woli się zasuszać i reagować alergicznie niż w bardziej młodzieńczy sposób, aczkolwiek oczywiście korektor na niedoskonałości, jeżeli takowe macie, ale polecam nakładać to pod podkład, żeby aż tak bardzo się nie odznaczało. Przyszedł czas na puder i nie, nie będziemy robić bakingu. A oczywiście baking jest taką metodą, która zapewnia nam najtrwalsze wykończenie, ale nie wyobrażam sobie robić bakingu pod oczami w tą pogodę, także pokażę Wam, jak ja aplikuję puder pod oczy, tak żeby tego produktu było tam jak najmniej. I ten korektor świetnie się do tego nadaje, ponieważ on sam w sobie dość szybko i mocno zastyga, nie podkreślając aż tak załamań skóry. Doklepuję sobie tutaj go jeszcze, w razie gdyby gdzieś tam mi się osadził. I mój ukochany pędzel do nakładania pudru pod oczy, czyli Hulu P siedemdziesiąt, nie mogę zapamiętać jego nazwy, e, oraz puder, to jest nowa marka Makeup Obsession, która mnie mega zaciekawiła, ponieważ te opakowania są takie kolorowe i przyciągające uwagę. E, I ta marka to jest takie młodziutkie dziecko Makeup Revolution, które jest dostępne oczywiście w Cocolicie. E, mam tutaj puder Pure Bake Banana Baking Powder, tylko że my dzisiaj nie będziemy robić baking. Nabieram sobie dosłownie odrobinę na pędzel i jeszcze to strzepuję.
Mina na trochę żabę, trochę jakiegoś dziwnego stwora i absolutnie nie pocieram, tylko wklepuję pod oczy tą minimalną ilość. I uwierzcie mi, że to trzyma się i utrwala nam okolice pod oczami dokładnie tak samo, jak gdybyśmy zrobili to gąbką. A, a to, jak lekko czuje się okolica pod oczami, jest bezcenne. Można by było odpuścić sobie pudrowanie całej twarzy, jeżeli wychodzilibyśmy tak na dwie, trzy godzinki. Natomiast ja, ponieważ dzisiaj zakładamy, że chcę, żeby ten makijaż przetrwał cały dzień do późnego wieczora i wypieramy to, że jest w tym momencie godzina dwudziesta druga, to nałożę puder na całą twarz. I będzie to puder z takim satynowym wykończeniem i ja to uwielbiam najbardziej na świecie. Znowu Makeup Obsession, Game Set Matte. I tu mamy napisane, że to jest matowy puder, ale on jest taki troszkę bardziej satynowy. Można się w nim doszukać takiej jedwabistej satyny. E, taki gigantyczny pędzel Jazz Up sto sześć. I bardzo delikatnie, nie naciskam tutaj absolutnie mocno, wpracowuję sobie ten puder w moją twarz. Ze szczególnym uwzględnieniem e, zmarszczek uśmiechu, niż już, niech już będzie, że to są zmarszczki. E, czyli tu, gdzie najczęściej zbiera mi się podkład, chociaż muszę Wam powiedzieć, że przy tym podkładzie Rimmela jeszcze mi się nic nigdzie nie zebrało nigdy, a używam go już od premiery, ładnych parę miesięcy. Na nohal, na policzki bardzo śladowej ilości i oczywiście na czoło. I tyle, voila! Bronzer. Ja bez bronzera nigdzie się nie ruszam. I mój ulubiony, tutaj będą same ulubione pędzle, ostrzegam. E, pędzel do bronzera to jest Carzona, Carzona. Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, ja nigdy nie pamiętam, jak wymawiać nazwę tej marki, a będziemy o niej mówić w tym filmie jeszcze co najmniej kilka razy. I to jest numerek sto jedenaście i wsadziłam go w różowy cień. A jeżeli chodzi o bronzer, to mamy Makeup Revolution i to jest bronzer Reloaded Long Weekend. I to również jest bronzer, który jest taki nie do końca matowy, ale nie ma tutaj żadnych drobinek, żadnego rozświetlenia. To jest po prostu takie nawet nie satynowe wykończenie, tylko to nie jest taki, wiecie, taki szpachlowy mat. Świetnym rozwiązaniem Na wakacje, na lato jest nakładanie mokrych produktów konturujących, także przemyślcie to. One może nie są aż tak trwałe, ale na pewno są lżejsze i przyjemniejsze do funkcjonowania w ciągu dnia, kiedy jest tak gorąco. No i zobaczcie, jak ten bronzer przepięknie wygląda. Wygląda, jakbym właśnie wróciła z jakiegoś ciepłego kraju. I bardzo naturalnie. Róż. Ja uwielbiam róż, szczególnie w sezonie wakacyjnym, więc nałożę go dokładnie tym samym pędzlem i to jest oczywiście Makeup Revolution w takim ślicznym opakowaniu. To jest taka puderniczka, to znaczy wiecie, jest tu lusterko, więc jest super, żeby zabrać go ze sobą do torebki. I on jest rozświetlający, także mieszam ze sobą wszystkie te kolory i nakładam go bardzo, bardzo lekką ręką i zobaczcie, jak się pięknie świeci. Spokojnie mógłby zastąpić nam rozświetlacz, ale nie zastąpi. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, mój ulubiony pędzel do rozświetlacza Ibra trzynaście. To jest taki bardziej precyzyjny pędzel, ale właśnie takim precyzyjnym pędzlem wolę nakładać rozświetlacz w te gorące dni, bo nasza skóra automatycznie bardziej błyszczy przez temperaturę, więc z rozświetlaczem tak wiecie. Ok? Uważajmy. I mam tutaj rozświetlacz Hean Lumi Highlighter i Hean ostatnio zaskakuje coraz fajniejszymi rozświetlaczami, słuchajcie. On jest malutki, bardzo kompaktowy, idealny do torebki, w takim złoto-szampańskim odcieniu i zaraz zobaczycie, co tutaj się wydarzy. Mhm. Tak. I kumuluję go tylko w tym miejscu. No dobra, przyszedł czas na oczy, czyli na to, na co ja najbardziej czekałam, żeby Wam tutaj pokazać. Mam przepiękną paletę Makeup Obsession Dream with a Vision. I słuchajcie, ona jest tak kolorowa. To, to są totalnie moje kolory, totalnie. I uważam, że wakacje i lato to jest właśnie ten moment, kiedy możemy pozwolić sobie na kolorowe szaleństwo. Mnie dzisiaj tutaj bardzo, bardzo korci, żeby mocno zaszaleć, ale myślę, że zrobimy to z Cocolitą na Instagramie, a dzisiaj polecimy troszkę bardziej spokojnie. Ponieważ nie mamy w tej palecie jasnego, matowego beżu, to skorzystam z tego wypiekanego pudru Makeup Obsession. Ten sam pędzel, którym nakładałam rozświetlacz.
I nałożę go pod łuk brwiowy. Sięgam po pędzel Jazz Up dwieście dwadzieścia osiem. Załamanie nałożę sobie ten róż Julie Me. Uuu, taka pigmentacja na przypudrowanej powiece, no dobra. I blendujemy. Kiedy różowy cień mam już rozblendowany, w zewnętrzny kącik zaaplikuję ten piękny fiolecik Bubble. Chciałabym to zrobić tak bardzo, bardzo subtelnie, żeby ten makijaż jednak nie stał się ciemny, ponieważ ten fiolet jest dość ciemny, więc mocno opłukuję pędzel i wycieram cień jeszcze w moją dłoń. I on bardzo ładnie pogłębił nam tutaj ten zewnętrzny kącik, a bardziej od połowy do zewnętrznego kącika bardzo kusi mnie ten jasny, pastelowy fiolet. Ja ostatnio jestem zakochana w takich odcieniach fioletu. To jest taka lawenda. To jest bardzo jasny, pastelowy kolor, więc on nie będzie nam się tutaj aż tak mocno wybijał. I o to nam chodzi, ma być lekko i wakacyjnie. A w wewnętrzny kącik pokusiłam się na ten jasny, pastelowy żółty. To jest taki bananek. I nakładam go pędzlem Jazz Up dwieście trzydzieści siedem. On jest bardzo jaśniutki i pastelowy, co nie ukrywam, że mega mi się podoba. A jeżeli chodzi o dolną powiekę, to nie będziemy już mocno szaleć. Nałożę ociupinkę tego fioletu. Użyję do tego pędzla Jazz Up dwieście czterdzieści cztery. Zrobię to bardzo delikatnie, bardziej kumulując przy zewnętrznym kąciku. No i przyszła pora na odcinanie cut crease, ale to będzie takie połowiczne cut crease. Do tego mój ulubiony pędzel do cut crease, czyli języczek Hakuro H sześćdziesiąt jeden i wcześniej wspomniany Conceal and Define. Odcięłam cut crease do połowy powieki i zacieram kranicę, doklepując resztę palcem. Przy wewnętrznym kąciku oka nałożę ten błyszczący fiolet, on przepięknie się mieni, Mystical, a przy zewnętrznym kąciku oka nałożę Fantasy, czyli to różowe świecidełko. Klepuję palcem, bo takie cienie zawsze jednak najlepiej nakłada się palcem. Więc ja nakładam płaskim pędzlem, a potem doklepuję palcem. Wracam do pędzla Jazz Up.
Mieszam sobie ten fiolecik Bubble z Dreamy. Nie chcę, żeby ten fiolet był aż tak intensywny. I zacieram granicę między matem a tym pięknym metalikiem. Okej, powiem Wam, że zaskakująco łatwo poszło. Muszę Wam powiedzieć, że ten makijaż oka wyjątkowo mi się podoba. Uważam, że idealnie pasuje na wakacyjne dni. Tusz do rzęs. Pamiętajcie, jeżeli tusz do rzęs i jeżeli eyeliner, to tylko wodoodporne. Te wakacyjne dni. E, ja dzisiaj totalnie rezygnuję z kreski i ja ogólnie w trakcie lata rezygnuję na sto procent. Dlaczego? Moje oczy wiecznie łzawią, a jak jest gorąco i razi mnie słońce, to tym bardziej łzawią i wtedy mur beton będę miała plamę. E, także ja po prostu rezygnuję, ale rzęsy trzeba wytuszować. Mam tutaj maskarę w przepięknym odcieniu, e, to znaczy opakowanie jest w przepięknym odcieniu, maskara jest czarna. Maybelline Total Temptation i jest to oczywiście maskara wodoodporna. Także nawet jeżeli złapie mnie letni deszcz albo popłaczę się przez słońce, to spokojnie, nic złego się nie wydarzy. Ta maskara to jest mur beton. Rzęsy. Ja sama z siebie mam bardzo rzadkie, krótkie rzęsy, więc uwielbiam doklejać sztuczne. Ale w tak gorące dni, jeśli rzęsy, to tylko połówki. Swoją drogą Ardell, rzęsy Ardell to jest życie. A jeśli klej, to tylko duo. U mnie to kombo sprawdza się najlepiej. Dlaczego połówki? Połówki, ponieważ zawsze kiedy łzawią nam oczy, to wewnętrzny kącik rzęs jest duże prawdopodobieństwo, że będzie nam się odklejać. A przy połówkach nie ma tego ryzyka. A jeżeli chodzi o klej, to ja jestem totalnym alergikiem i klej Duo to jedyny klej, jaki próbowałam, który nie robi mi krzywdy, e, oraz on na mnie jest najtrwalszy. Zawsze kiedy kleicie rzęsy, pamiętajcie, że ta ilość kleju musi być w sam raz. Nie może go być za dużo, bo wtedy tutaj w ogóle zrobi Wam się coś bardzo nieładnego. Nie może go być też za mało i pamiętajcie, że ten klej musi troszkę przeschnąć, żeby stał się, a włos mi swędzi, żeby stał się lepki, zanim przykleicie rzęsy. I ja zawsze doklejając rzęsy patrzę od dołu. I tak prezentują się doklejane rzęsy. Musicie przyznać, że efekt jest mega naturalny. Na dolną linię wodną użyję jasnej, nudowej kredki. To jest akurat Lovely.
Brwi. Ja z moimi brwiami bardzo niewiele robię, przeczesuję je po prostu takim brązowym żelem z Wibo i to jest mój nieodłączny przyjaciel od lat. On jest bardzo trwały i nie musicie się martwić, że kiedy zrobi się wyjątkowo gorąco, gdzieś tam Wam spłynie. Usta! Ja dzisiaj stawiam na konturówkę do ust oraz na pomadkę z nowej kolekcji Golden Rose Nude Look. I jeżeli chodzi o konturówkę, to fajnie jest nałożyć konturówkę pod pomadkę, co daje nam o wiele trwalszy efekt. Jest super kremowa i mięciutka. Ja bardzo lubię takie formuły. I ja nałożyłam ją głównie przy wewnętrznej stronie ust. Właśnie w takie dni stawiam na pomadki o bardziej naturalnym odcieniu. Co prawda mega mi się podoba opalona skóra, jasne oczy, piegi i taka ognista, czerwona, aż wpadająca w pomarańcz szminka, ale to jest mało bezpieczne, <laughs> przynajmniej w moim przypadku. I teraz musimy wszystko utrwalić, oczywiście z setting sprayem. To jest już moje chyba piąte albo szóste opakowanie e, fixing sprayu z I Love Revolution. Tym razem postanowiłam spróbować zapachu Tutti Frutti, bo one wszystkie pięknie pachną. Pachnie obłędnie. To nam scali oraz utrwali makijaż. Jeżeli macie problem z przetłuszczającą się cerą albo z przetłuszczającą się strefą T, wtedy wybierzcie matujący fixing spray. Teraz tylko puder, pomadka do torebki, ewentualnie fixing spray i możecie iść na cały dzień, gdzie tylko chcecie. To by było na tyle. Tak prezentuje się nasz wakacyjno-letni makijaż. Piszcie koniecznie na dole, jak Wam się podoba. Czy próbowaliście któryś z tych produktów? Może tutaj są jakieś Wasze hity. Oraz jakie są Wasze sposoby na trwały letni make-up w te upały. Pamiętajcie, że wszystkie produkty, których tutaj użyliśmy, możecie znaleźć na stronie drogerii Cocolita. No i oczywiście, żeby subskrybować ten kanał. Ja już się z Wami żegnam. Dzięki, że z nami byliście. Buziaczki, pa pa!